Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nie będę owijał w bawełnę, tylko od razu przejdę do sedna. Teraz sobie obejrzycie jedno z najnowszych wydań wiadomości o dwudziestej trzydzieści. To było kilka dni temu, a później sobie to wszystko omówimy. Także zamiast teraz od razu dawać łapkę w dół, ponieważ wiadomości powodują takie odruchy wymiotne i tego typu propagandowe media, więc wstrzymajcie się i ja później to fajnie wszystko przeanalizuję i coś wytknę. Startujemy!
Silnym kontrastem dla relacji z Brukselą są stosunki ze Stanami Zjednoczonymi. Warszawa i Waszyngton jeszcze nigdy nie były tak blisko, a polsko-amerykański sojusz, zdaniem ekspertów, jest silny jak nigdy dotąd. I to w wielu wymiarach, w tym przede wszystkim w wymiarze bezpieczeństwa. Dziś z najbliższymi współpracownikami Donalda Trumpa na temat współpracy politycznej i obronnej między innymi rozmawiał szef gabinetu prezydenta Andrzeja Dudy i szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. W Waszyngtonie jest Rafał Stańczyk. Czego dokładnie dotyczyły te spotkania i rozmowy w Białym Domu?
Polscy ministrowie usłyszeli, że Ameryka jest oburzona faktem, że prezydent Andrzej Duda nie otrzymał możliwości przemówienia w trakcie Światowego Forum Holokaustu w Jerozolimie. I takie stanowisko Ameryka przekaże Izraelowi. Mówiono także o bezpieczeństwie na Bliskim Wschodzie. No i Polacy usłyszeli zapewnienie, że Ameryka wprawdzie interesuje się Iranem, Irakiem, ale nie zamierza zaniedbywać bezpieczeństwa flanki wschodniej, w tym bezpieczeństwa Polski. A najlepszym dowodem na to są zbliżające się wielkie manewry Defender dwa tysiące dwadzieścia. Mówiono także o nowym sprzęcie amerykańskim, który ma być zakupiony przez polską armię, a także o wykonaniu deklaracji prezydentów Andrzeja Dudy i Donalda Trumpa o zwiększeniu liczebności wojsk amerykańskich w naszym kraju. Minister Krzysztof Szczerski, podsumowując dzisiejsze spotkania, powiedział, że szykuje się kolejny bardzo intensywny rok współpracy polsko-amerykańskiej.
To już niemal tradycja. Na początku każdego roku Krzysztof Szczerski spotyka się w Waszyngtonie z najbliższymi współpracownikami prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Bardzo duża paleta e, dyskusji. Myślę, że, że to będzie kolejny rok intensywnych relacji polsko-amerykańskich.
Mówiono między innymi o wdrażaniu podpisanej w ubiegłym roku deklaracji prezydentów Polski i Stanów Zjednoczonych dotyczącej zwiększenia obecności wojsk amerykańskich w naszym kraju.
Cieszę się ogromnie, że na przestrzeni ostatnich lat udało się to bezpieczeństwo wzmocnić.
W stolicy Stanów Zjednoczonych uzgadniano również szczegóły wielkich natowskich manewrów, które wiosną odbędą się w Polsce. W Defenderze uczestniczyć ma w sumie dwadzieścia tysięcy amerykańskich żołnierzy.
Ćwiczenie Defender dwa tysiące dwadzieścia to największy przerzut wojsk amerykańskich na kontynent europejski od chyba dwudziestu paru lat.
Sojusz polsko-amerykański to nie tylko wspólne ćwiczenia, ale też dostęp do najnowszych militarnych technologii. Od Amerykanów kupiliśmy między innymi wyrzutnie Patriot i zestawy HIMARS.
A do końca stycznia, jak przekonuje szef resortu obrony, ma zostać podpisana umowa na zakup trzydziestu dwóch samolotów piątej generacji F trzydzieści pięć.
W zasadzie sfinalizowaliśmy negocjacje. Zostały jeszcze tylko takie drobne sprawy proceduralne.
Będzie podpisana.
Gdzie ona będzie podpisywana?
W Polsce, w Dęblinie.
Mhm.
Do końca stycznia, tak, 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 tak.
Amerykanie ten sprzęt z najwyższej półki sprzedają tylko swoim zaufanym sojusznikom. Gdybyśmy nimi nie byli, na pewno tej zgody byśmy nie, nie otrzymali.
Zza oceanu regularnie docierają do nas dostawy amerykańskiego L N G. W ten sposób uniezależniamy się od rosyjskiego gazu.
Wzrasta polskie bezpieczeństwo energetyczne. No i też dzięki klauzuli F O B, która, e, zawie-, którą zawiera, e, część kontraktów ze Stanami Zjednoczonymi, Polska może stać się handlarzem gazem skroplonym, e, na rynkach całego świata.
Warszawa i Waszyngton jeszcze nigdy nie były tak blisko. Polacy w końcu mogą podróżować za ocean bez wiz.
The seventy-fifth anniversary of the Warsaw Uprising.
A to już Senat Stanów Zjednoczonych, który w ponadpartyjnej rezolucji upamiętnił siedemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Zdaniem ekspertów polsko-amerykański sojusz nigdy wcześniej nie był tak silny.
Kontrastują te relacje z nie najlepszymi stosunkami z partnerami na poziomie w szczególności Unii Europejskiej, zarówno Komisji, jak i Parlamentu.
My mamy gwarancję bezpieczeństwa nie ze strony Unii Europejskiej i ze strony jakiegokolwiek europejskiego kraju, tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone mogą nam zapewnić w naszej trudnej sytuacji bezpieczeństwo.
Jakub Wojtanowski, Wiadomości.
Dobra, moi drodzy, skończyło się. No po takiej dawce propagandy, bo niewątpliwie jest to propaganda, można jednym takim słowem ześwirować. Trzymacie się jeszcze? Jesteście tam jeszcze, czy już ześwirowaliście? Bo można naprawdę stracić rozum, rachubę czasu i tak dalej. Boże, jaki stek bzdur, jaka propaganda, ale naprawdę to jest taka już poziom zaawansowany propagandy. Każdy przeciętny człowiek, Polak, po obejrzeniu takiej dawki propagandy naprawdę w to uwierzy, ponieważ większość widzów nie wie o tych sprawach i oni są nieświadomi, więc oni, jeśli usłyszą coś takiego, to oczywistym jest, jest, że oni w to uwierzą. Tutaj też nie można ich obwiniać, ponieważ ciężko dotrzeć do prawdy, dlatego macie mnie, ja wam mogę mówić. Tutaj padły takie bzdury, nawet jeden koleś powiedział, że tak naprawdę wszystko uzależniamy od Stanów i tylko Stany są gwarantem naszego bezpieczeństwa. Przecież on jest nienormalny. Jak może powiedzieć ktoś, kto jest jakimś tam rangą kimś, że Uzależniając się od jednego państwa, mamy zapewnione bezpieczeństwo od jednego państwa. Nic gorszego nas nie może spotkać niż uzależnienie się od jednego i tylko jednego państwa. To jest wręcz taki sznur, który sobie sami kręcą na szyję, naprawdę. Sami to sobie robią. Sami. Oni to sobie sami robią. I to jest po prostu hipokryzja. To jest taki, to jest taka dawka propagandy, że oglądać tego się nie da. Ja tego naprawdę nie potrafię oglądać. Nie potrafię tego patrzeć na to. Nie potrafię, serio, nie potrafię tego słuchać. Ale muszę, ponieważ później ja muszę robić filmy dla was, więc ja to muszę. Ja jestem do tego zmuszony, ale naprawdę bardzo dużo mnie to kosztuje. I trzeba po prostu tę telewizję polską przejąć. Bo w przyszłych wyborach jakoś trzeba coś z tym zrobić, ponieważ gdyby nie telewizja polska, to PiS nie wygrałby wyborów. Dobra, moi drodzy, o co to wszystko? Po co ja wam to wszystko pokazuję? Ja wam poka- to jest bardzo ważny film. To jest bardzo ważny film, ponieważ zmienia światło, zmienia obraz, zmienia wszystko w sytuacji, która ma miejsce i wiele osób świadomych nawet o tym nie wie. Oni teraz zrobili najgorszą rzecz, jaką my, jakiej my moglibyśmy się spodziewać. Nic gorszego nas nie spotkało. I nie może już spotkać. Nic gorszego, ponieważ wiecie, co oni wymyślili? Teraz jest sprawa cztery cztery siedem, która rozpoczęła się w Stanach Zjednoczonych. I musieli wymyślić coś, żeby Stany Zjednoczone jako nasz największy przyjaciel, co mogliście zauważyć na tym e, propagandowym materiale, nie może być powiązany z roszczeniami, tego typu sprawami. Więc powiązana teraz będzie Rosja. I wiecie co? I teraz wszystko zwalą na Rosję, że to Rosja jest winna. Oni oczywiście będą mówić o tych roszczeniach, ale będą mówić w kontekście Rosji i Putina, a tymczasem Ameryka ze Stanami nas wyrąbią na miliardy dolarów. I tak to się zakończy, czyli nic gorszego nas spotkać nie mogło. Po prostu już jesteśmy skończeni. Jesteśmy skończeni, naprawdę jesteśmy, jesteśmy skończeni, ponieważ nic gorszego spotkać nas nie mogło. Teraz wszystkiemu winna jest Rosja i Putin. Ja wiem, co on mówi, ja to wszystko wiem. Rosja się bardzo źle zachowuje, ale ja teraz nawiązuję do sprawy cztery cztery siedem. Nic gorszego, ponieważ teraz cała Polska, która tak nienawidzi Rosji, opowie się za Stanami i za sojuszem ze Stanami, a tymczasem to wszystko dzieje się w Stanach. I ja wam teraz coś pokażę, ponieważ wy nie dowierzacie, tak? Wy nie dowierzacie, to ja wam teraz coś pokażę, bo to był taki kawałeczek, czegoś kawałeczek. Poczekajcie chwileczkę, o, tutaj było. Zobaczcie, tutaj było, tutaj było, tu, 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 tu. Ja wam zaraz coś pokażę, żeby wam to po prostu udowodnić.
Patrzcie.
Warszawa i Waszyngton jeszcze nigdy nie były tak blisko. Polacy w końcu mogą podróżować za ocean bez wiz.
The seventy-fifth anniversary of the Warsaw Uprising.
A to już Senat Stanów Zjednoczonych, który w ponadpartyjnej rezolucji upamiętnił siedemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego.
To ja wam teraz pokażę Izbę Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, której wy nie pokazaliście. Oto jest Izba Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, która obradowała nad tym, żeby z Polski wydoić kilkaset miliardów dolarów. O, to jest to.
Order. Pursuant to Clause eight of Rule twenty, the chair will postpone further proceedings today on motions to suspend the rules on which a recorded vote or the yeas and nays are ordered, or votes objected to under Clause six of Rule twenty. The House will resume proceedings on postponed questions.
Nearly seventy-five years after the end of World War Two, we are
Ja powiem tym nieświadomym, o co chodzi. Ano chodzi tutaj o to, że wiosną dwa tysiące osiemnastego roku Izba Reprezentantów, Izba Lordów w Stanach Zjednoczonych obradowała nad tym, że Polska jest winna miliardy dolarów. I tego w wiadomościach nie pokazali. Oni, oni pokazali to tutaj, że jest coś takiego, ale nie pokazali tego najważniejszego, więc jest to stek bzdur. Po prostu mówię wam, moi drodzy, mówię wam i powiadam wam, że nic gorszego się nie stało, ponieważ teraz wszystkiemu winna będzie Rosja, a nikt o tym nie wie. Tak naprawdę Putin, Trump, Netanyahu to jest jedno i to samo. Oni się z nas śmieją i oni sobie ubiją niezły biznes na tym wszystkim. Putin, Trump, Netanyahu. Cała ta trójka. Cała ta trójka. Rozumiecie? Cała ta trójka. Jesteśmy po prostu skończeni, ponieważ jeszcze nas ratowało to, że to Stany, że jak się Polacy zobaczą, kurczę, Stany chcą od nas miliardy, ale zobaczcie, teraz jest to spotkanie w Jerozolimie i nikt nie mówi źle o Izraelu. A, nie, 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 nikt nie mówi, ale to o Stanach Zjednoczonych już absolutnie źle. Oni tutaj wręcz powiedzieli, że Stany Zjednoczone y, są złe na Izrael. Nic bardziej mylnego, nic bardziej głupszego od tego stwierdzenia, ponieważ oni <laughs> żyją w bardzo dobrych stosunkach i tam przedstawiciel Stanów Zjednoczonych będzie. Czyli jeśli my jesteśmy takim wspaniałym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych i oni są naszymi takimi przyjaciółmi wielkimi, więc niech Stany Zjednoczone nie wezmą udziału w Jerozolimie. Niech tam nie jadą. Niech to zbojkotują, niech będą solidarni z Polską. Ale oni tam pojadą, ponieważ oni prawdopodobnie też w tym będą mieli swój udział i swoje jakieś tam później finansowe pieniążki dostaną. Nic gorszego, setny raz to powtarzam. Wszystko teraz pójdzie na Rosję, Stany umyją ręce i będą nas doić. A jak przyjdzie do tego, że Polska będzie spłacała, to wtedy się wmówi Polakom, że to wina Rosji i tego Moshe Kantora, że to jego wina. Że to jest jego wina.
Rozumiecie? Rozumiecie ten problem? Jest katastrofa wręcz. To jest katastrofa. Wspomnijcie moje słowa, że tak będzie. Ja teraz nie wiem, jakie wyjście tutaj zastosować. Co zastosować. Niech ktoś, kto ma jakieś tam zdolności i możliwości, weźmie to pod uwagę w kontekście tego cztery cztery siedem, bo to jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Mało kto jest tego świadomy. Ja wam teraz powiadam, że będzie tak, jak ja wam mówię, że się nie wypłacimy z tego, ponieważ wszystko pójdzie, pójdzie na Rosję. Oni nienawiść nam w, taką wpajają do Rosji i miłość do Stanów, więc na Stany nie da się złego słowa powiedzieć, a to właśnie Stany będą doić, a wszystko pójdzie na Rosję. A Rosja też z tego dostanie swój, swój grosz, Izrael dostanie swój grosz, więc jesteśmy skończeni. Tak czy siak jesteśmy, jesteśmy skończeni, więc tutaj które z tych państw to zrobi, to jest nieważne, ponieważ mamy takich polityków, że jeśli w wiadomościach mówi się, że jedynym naszym sojusznikiem i, i tak naprawdę tylko w jednym państwie możemy widzieć takiego solidarnego sojusznika, takiego prawdziwego przyjaciela, to woła o pomstę do nieba. Jeśli ktoś taki, jeśli ktoś coś takiego mówi, jeszcze jakiś tam wysoko ustawiony, postawiony koleś, to nic gorszego być nie może, naprawdę. Uzależnianie się od jednego państwa. Przed wojną też byliśmy uzależnieni od dwóch państw <laughs> i co, jak to się zakończyło? A jak Stany potraktowały Kurdów? Przecież dla Stanów jesteśmy tylko takim pioneczkiem małym biznesowym. Pioneczkiem małym i oni te działania, te takie, ten zlot tych tysięcy, tysięcy, tysięcy Amerykanów teraz w lutym, Defender, to o czym ja wam mówiłem. Oni to nazywają teraz, że to jest fajne, ponieważ będzie tyle tysięcy, <laughs> tylko nikt o tym nie wie, że to jest zagrożenie dla Polski. Tyle tysięcy obcych wojsk. Ja już nie będę na ten temat dyskutował, ponieważ jesteśmy już skończeni. Naprawdę, musi wydarzyć się cud. Ale jaki cud? No po prostu w przyszłych wyborach trzeba przejąć władzę. Najlepiej byłoby, gdyby pan Andrzej Duda nie wygrał tych wyborów, bo jeśli wygra, to będzie katastrofa. Czeka nas katastrofa. Tusk, Komorowski, Duda, to jest wszystko jedno i to samo. Przecież Lewica i P O nic nie robi z tym, z tym cztery cztery siedem i tak dalej. Nic nie robią, ponieważ to jest jedna i ta sama szajka. Dobra, już wam nie będę głowy zawracał tymi rzeczami, bo to jest po prostu niemiłe. To już jest naprawdę słuchanie tego powoduje czasem u niektórych pewnie wymioty. Naprawdę. Pewnie wymioty. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i życzę wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, moi drodzy. Nie martwcie się niczym. Wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam was. Cześć.